Przed chwilą podeszliśmy z lekarkami do tego pierwszego szpaleru policji, Straży Granicznej, wojska, no chyba wszystkie formacje były, z prośbą o to, żeby dopuścić pomoc medyczną do osób potrzebujących zgodnie z polskim prawem, zgodnie także z wyrokiem Europejskiego Trybunału Praw Człowieka i po raz kolejny spotkaliśmy się z odmową. I co jest najbardziej szokujące, brakowało osób, które gotowe byłyby wziąć odpowiedzialność za tą decyzję, bezprawną decyzję, decyzję grożącą odpowiedzialnością karną, bo ani policja nie, nie była gotowa się wylegitymować, ani wyłonić z siebie dowódcę oddziału, ani Straż Graniczna nie była gotowa się wylegitymować, ani, ani wyłonić z siebie dowódcę oddziału, a na koniec pojawiło się jeszcze wojsko, więc była to dość absurdalna sytuacja. Straż Graniczna mówiła, że przyjedzie przełożony, przyjechał, po czym odmówił przedstawienia się, więc wygląda na to, że zarówno policja, jak i Straż Graniczna są świadome tego, że to, co robią, jest bezprawne, grozi odpowiedzialnością karną i z tego powodu nikt z imienia i z nazwiska nie jest gotów e, wziąć, wziąć odpowiedzialności za tę decyzję. I to jest jakiś skandal, to jest sytuacja, w której PiS straszy destabilizacją Polski przez Łukaszenkę, a sam organizuje zielone ludziki, bo inaczej się teraz nie da nazwać tego, co te formacje mundurowe robią i co jest naprawdę dość szokujące i jednak trudne do uwierzenia.
Rozumiem, że próbowaliście wielokrotnie i rozumiem, że będziecie jeszcze próbować prze, prze, przeprowadzić medyków do, do przebywających tam ludzi.
Tak, ma, jesteśmy w kontakcie z ludźmi, którzy są na, na granicy. Oni deklarują konsekwentnie, że, że potrzebują pomocy medycznej. Dwa dni ostatnie z rzędu to były informacje o utracie przytomności przez, przez którąś z osób przebywającą w tym obozie, więc to jest sytuacja, w której w oczywisty sposób te, tam powinna do, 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 dotrzeć pomoc medyczna i to jest oczywiste, że e, jesteśmy zobowiązani, tak lekarze, jak i policjanci, jak i Straż Graniczna, jak i wszyscy, którzy są świadomi tego, co tam się dzieje, żeby do tego doprowadzić, żeby ta pomoc medyczna tam dotarła. No, niestety ze strony służb mundurowych odbijamy się od muru i to muru, który nie ma ani imienia, ani nazwiska, ani także twarzy, bo większość z tych osób, z którymi rozmawiamy, jest zamaskowana.